Szanowni Państwo, pan doktor Karol Nawrocki. Brawo! Szanowni Państwo, pozwólcie, zaraz oddam mikrofon panu doktorowi, ale jako gospodarz tego spotkania chciałem przywitać przynajmniej kilka osób i oczywiście wszystkich Państwa, ale jest z nami pan, pan senator profesor Włodzimierz Bernacki, są z nami, są z nami samorządowcy.
Pochylni. Szanowni Państwo, usiądźcie teraz proszę, a panu doktorowi oddajemy.
Wyznaczają nam drogę do wspólnej, wolnej i niepodległej Polski. I chcę Państwu powiedzieć, że nie wyobrażam sobie, że ktoś czuje się częścią narodowej wspólnoty i między Ignacym Daszyńskim, Wincentym Witosem, Józefem Piłsudskim, Wojciechem Korfantym, Ignacym Janem Paderewskim i Romanem Dmowskim nie znajdzie choć jednego swojego bohatera. Choć jednego swojego bohatera, który oddaje jego myślenie o Polsce. I to nas wszystkich powinno, drodzy Państwo, łączyć. Bo jak w tym katalogu ktoś nie odnajdzie swojego bohatera, to gdzie szukać może swoich bohaterów? Tylko wśród tych, którzy służyli Komunistycznej Partii Polski albo po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym prowadzili do tego, aby Polska stała się sowiecką kolonią, choć Państwo doskonale wiecie, że polska wolność, niepodległość przetrwała w sercach, w pracy tak wielu wspaniałych ludzi, którzy o niepodległość walczyli i nas do wolnej i suwerennej Polski poprowadzili. I zastanawiam się wspólnie z Państwem dzisiaj, co Wincenty Witos, który jest w katalogu polskich ojców niepodległości osobą tak ważną i której przed momentem oddałem hołd, nie po raz pierwszy, żeby była jasność, drodzy Państwo, byłem tutaj z rodziną Wincentego Witosa jakiś czas temu i zawsze dla Instytutu Pamięci Narodowej, którym kierowałem, Wincenty Witos był bardzo ważnym bohaterem. Wydaliśmy pięć tomów dzieł zebranych Wincentego Witosa.
Prezydent, budując wspólnotę, musi wiedzieć, na jakim fundamencie ta wspólnota jest postawiona i czego nie możemy, drodzy Państwo, dać sobie zabrać. I wszyscy, którzy biorą udział w życiu publicznym i politycznym, powinni mieć tą wyobraźnię i tą świadomość, że jesteśmy wspólnotą narodową budowaną na ponad tysiącu lat historii i naszych wartości. I tę wspólnotę narodową, te wartości, nasze wielkie dziedzictwo, możliwości prezydent Rzeczpospolitej Polskiej powinien zanieść w przyszłość, w kolejne lata, które dadzą Polsce możliwość ambitnego rozwoju, drodzy Państwo. Jest wieczór, drodzy Państwo, tym bardziej doceniam Państwa obecność tutaj, więc pozwólcie, że dzisiaj nie będę odnosił się do swoich kontrkandydatów w związku z tym, że jest wieczór i spotkaliśmy się wokół wielkiej postaci Wincentego Witosa. Moim kontrkandydatom życzę spokojnego snu, nie będę o nich dzisiaj, drodzy Państwo, mówił. Ale chcę kilka słów powiedzieć do Państwa, bo wiem, że są wśród Was rolnicy, tak mi przekazano, o tym, co dotyka dzisiaj polskiego rolnictwa, co dotyka dzisiaj polskiego leśnictwa, co dotyka polskiej branży transportowej. Wszystko to, Szanowni Państwo, zamyka się w jednym haśle. W haśle Zielony Ład. Ten Zielony Ład krąży nad Polską i niszczy kolejne sektory polskiego życia gospodarczego. Jak niszczy? Leśnikom wmawia się, że nie potrafią dbać o polskie lasy, mimo że polskimi lasami zajmują się od stu lat jako lasy państwowe i to polski leśnik dba o zrównoważony rozwój polskiego lasu jednej trzeciej terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Tak. Jeśli z Państwa woli zostanę prezydentem Polski, Szanowni Państwo, to dam Senatowi Rzeczpospolitej Polskiej. Jest pan senator przywitany, pan profesor uśmiechnięty. Drodzy Państwo, dam Senatowi Rzeczpospolitej Polskiej szansę podjęcia decyzji i zweryfikowania wszystkich środowisk politycznych i partyjnych wokół Zielonego Ładu. Takie możliwości daje artykuł sto dwudziesty piąty Konstytucji, z którego zamierzam skorzystać, jeśli Państwo mnie wybierzecie prezydentem.
Na drogę normalności, która oznacza tyle, że znów odzyskamy wiarę w to, że potrafimy sami opiekować się naszą wspaniałą Rzeczpospolitą. Oczywiście znam nasze położenie strategiczne, nasze położenie. Ale chciałbym, abyśmy jako wspólnota narodowa, jako naród, jeszcze raz uświadomili sobie, kogo reprezentujemy i co idzie z naszego dziedzictwa. Jaka moc, szanowni państwo, moc nie tylko w obronie i walce o wolność, ale też przedsiębiorczość, nasza gotowość do tego.